Siema ludzie, dzisiaj wam pokażę pięć nowych e, kodów do gry e, Super Liga Piłki Nożnej. Pierwszy z nich to będzie Goal Saver, daje wam to paczkę emotki. Kolejne to czterdzieści dziewięć k Members, daje wam to sześćdziesiąt jeden tysięcy monet. Trzeci już to jest Spooky Sun, daje wam to muzykę, e, już wam pokazuję jaką. E, tą muzykę wam to daje. Czwarty to jest number jeden Soccer Game. To wam daje yy, nie uroczystości, tylko dryblowanie daje wam portugalski hop. Już ostatni z tego zestawienia Island Map Forever. Yy, daje wam to yy, motyw bramki, daje wam to yy, wy, wibracja, wibracja wyspowe. Wibracje wyspowe. I to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka, po więcej. Dobra.